Rok się kończy i zaczyna czas liczony różnie. Jedna sekunda, jedna minuta, jeden dzień, jeden rok. Jak zmierzyć ten czas, jak zatrzymać ten wir? Szaleje świat na ten temat, śpiewa pod niebiosa, że już nowy rok.
Tańczy swawolnie razem z nami, nowiny czy winy, byle dalej on trwa.
Pod granatowym, gwieździstym niebem tyle istnień z latarenką przed siebie. Cieszy każdy radosny dźwięk na jeden krok. Do przodu, bo mamy roczek od początku. Kręci się jak na karuzeli życia. Rozdziela godziny, przemija, pryska jak pył księżyca.
By nowy rok z nami zasiadł, z nami obok w fotelu, na ławce, na balu czy po prostu w naszych myślach.